Budzisz się każdego ranka i pierwsza rzecz, jaką robisz, to sięgasz po telefon. Brzmi znajomo, prawda? A co jeśli powiem ci, że to nie jest tylko nawyk, ale współczesna forma niewolnictwa, w które dobrowolnie się oddaliśmy? Ten mały, świecący prostokąt dyktuje nasz nastrój, kradnie nasz czas i decyduje, na co poświęcimy to, co mamy najcenniejszego, naszą uwagę. Dziś pokażę, jak za pomocą jednego starożytnego stoickiego haku zamienić twojego cyfrowego nadzorcę w posłusznego sługę. Na koniec tego materiału dostaniesz nie tylko zestaw porad, ale całą filozofię, która przywróci ci godziny wolnego czasu, jasność umysłu i, co najważniejsze, kontrolę nad własnym życiem. Gotowy na odzyskanie wolności? Zanim przejdziemy do konkretnych działań, musimy zrozumieć, z kim mamy do czynienia. Smartfony i aplikacje są projektowane przez tysiące najzdolniejszych inżynierów i psychologów. Ich nadrzędnym celem jest maksymalne przechwycenie i utrzymanie twojej uwagi. Niekończące się scroll, czerwone ikonki powiadomień, zmienna nagroda. To wszystko narzędzia doskonale skalibrowane do hakowania podstawowych mechanizmów naszego mózgu. I tu wkracza stoicyzm. Ta starożytna rzymska filozofia praktykowana przez cesarza Marka Aureliusza i dramaturga Senekę uczy nas prostej, ale potężnej zasady rozdzielenia tego, co możemy kontrolować, od tego, co jest poza naszą kontrolą. Nie możemy kontrolować algorytmów mediów społecznościowych, ale możemy w pełni kontrolować naszą reakcję na nie, nasze ustawienia i nasze nawyki. Stoicyzm to nie jest odrzucenie technologii. To instrukcja, jak używać ich świadomie, by służyły naszym celom, a nie celom korporacji. Zatem pierwszy krok to wykorzystanie głównej broni stoików dychotomii kontroli. Weź swój telefon i uświadom sobie jedno. Nie masz kontroli nad tym, co dzieje się wewnątrz aplikacji, ale masz pełną kontrolę nad samym telefonem jako obiektem i jego systemem operacyjnym. Algorytmy będą próbowały wciągnąć cię do króliczej nory. Aplikacje będą wysyłać powiadomienia, żeby cię z powrotem sprowadzić. To są czynniki zewnętrzne, które pozostają poza twoją kontrolą. A co jest w środku? Twoja decyzja, żeby wziąć telefon do ręki. Twoja decyzja, żeby kliknąć ikonę. Twoja decyzja, by zezwolić lub zakazać powiadomień. Twoja decyzja, gdzie telefon będzie leżał w nocy. Stoicy zachęcają nas, byśmy poświęcali energię wyłącznie na to, co jest w naszej mocy. Przestań się złościć na YouTube'a, że podsuwa ci ciągle nowe filmy. Zamiast tego skieruj całą swoją energię na stworzenie systemu, w którym używasz YouTube'a tylko wtedy, kiedy ty tego potrzebujesz, a nie wtedy, kiedy on tego chce. To jest fundamentalna zmiana w myśleniu. Od pasywnej ofiary do aktywnego pana swojego urządzenia. Cała dalsza strategia opiera się na tym prostym, ale nienaruszalnym fundamencie. Zastanówmy się na nowo, czym tak naprawdę jest telefon. Co to jest? To narzędzie. Niewiarygodnie potężne, ale wciąż tylko narzędzie, tak jak młotek czy wiertarka.
Wyobraźmy sobie stolarza, który co minutę sięga po swój młotek, gapi się na niego, głaszcze go i sprawdza, czy nie pojawiło się na nim coś nowego. Brzmi absurdalnie, prawda? A jednak dokładnie tak postępujemy ze smartfonem. Zmieniliśmy go ze środka do osiągnięcia celu w sam cel. Podejście stoickie polega na przywróceniu rzeczom ich pierwotnego, prawdziwego przeznaczenia. Telefon to nie jest centrum rozrywki. To nie jest źródło nieustannych wiadomości, to nie jest też sposób na zabicie czasu. Jego zadaniem jest realizacja konkretnych funkcji, które mu zlecamy. Zadzwonić, napisać wiadomość, znaleźć drogę, zrobić zdjęcie. Wszystko inne to produkty uboczne, które dodano po to, by przekształcić narzędzie w twojego pana. Za każdym razem, gdy bierzesz telefon do ręki, zadaj sobie pytanie, jaką konkretną pracę zlecę teraz temu narzędziu? Jeśli nie masz odpowiedzi, odłóż go z powrotem. To ćwiczenie pomaga zerwać automatyczne, nieświadome połączenie typu nuda równa się telefon i zastępuje je świadomym, ukierunkowanym użyciem. Stoicy często praktykowali memento mori, przypomnienie o śmiertelności. Nie był to ponury rytuał, lecz raczej potężne narzędzie do ustalania priorytetów. Świadomość tego, że nasze życie ma swój kres, zmusza nas do doceniania każdej chwili. Przenieśmy teraz tę zasadę do naszego cyfrowego świata. Wasz czas to najcenniejszy i, co ważniejsze, nieodnawialny zasób. Każda minuta stracona na bezmyślne przewijanie ekranu w poszukiwaniu jakichś ciekawostek to minuta ukradziona własnemu życiu. Ukradziona celom, bliskim, odpoczynkowi, własnym myślom. Wyobraźmy sobie, że pod koniec dnia widzicie raport. Dziś straciłeś 2 godziny 47 minut na oglądanie krótkich nagrań z tańczącymi ludźmi i relacji z cudzych wakacji. Czy te informacje były warte prawie 3 godzin waszego jedynego, niepowtarzalnego życia? Praktyka cyfrowego memento mori to właśnie regularne przypominanie sobie o bezcenności czasu. Telefon jest maszyną do spalania tego czasu. I tylko ty decydujesz, czy wrzucisz w ten piec kolejną godzinę, czy przeznaczysz ją na coś naprawdę ważnego. Ta myśl działa bardzo otrzeźwiająco i jest potężnym motorem do wprowadzenia zmian. Kolejną stoicką zasadą jest celowe działanie, czyli z góry powzięta intencja. Żaden stoik nie rozpocząłby dnia bez wyznaczenia sobie celu. Uważali, że działanie bez celu to marnowanie życia. A my łapiemy za telefon dziesiątki, jeśli nie setki razy dziennie, bez najmniejszej intencji. Po prostu z nawyku, bo zawibrował, bo nam się nudzi. Wprowadź do swojego życia prostą zasadę. Brak intencji, brak działania. Zanim twój palec dotknie ekranu, zadaj sobie jedno pytanie. Po co?
Jaki jest mój cel w tej chwili? Chcę sprawdzić pogodę? Odpisać mamie na konkretną wiadomość? Znaleźć przepis na kolację? Cel musi być jasny i konkretny. Jeśli twój cel to tylko zobaczyć, co tam nowego, to jest pułapka. To nie jest twój cel, to jest cel algorytmu. Kiedy sformułujesz intencję, zmieniasz nieświadomy odruch w świadomy wybór. Wchodzisz do telefonu tak, jak chirurg wykonuje nacięcie. Precyzyjnie, szybko, z konkretnym zamiarem. Wykonujesz zadanie i wychodzisz. Żadnego błądzenia po sąsiednich aplikacjach, żadnego tylko zerknę na minutkę. To jest trening dyscypliny umysłu, który nie tylko oszczędza czas, ale również wzmacnia twoją silną wolę. Stoicka koncepcja amor fati, czyli miłości do swojego losu, uczy nas akceptować wszystko, co się dzieje, łącznie z dyskomfortem. A jaki jest główny wyzwalacz, który sprawia, że łapiemy za telefon? Zgadza się? Najmniejszy dyskomfort. Nuda w kolejce, niezręczna cisza w rozmowie, niepokój przed trudnym zadaniem. Używamy telefonu jako cyfrowego anestetyku, żeby zagłuszyć te emocje. Stoik powiedziałby, pokochaj ten dyskomfort. Nuda nie jest wrogiem. To zaproszenie od twojego mózgu do refleksji, kreatywności, do obserwacji świata. Niezręczna pauza to szansa na nawiązanie głębszego kontaktu z rozmówcą albo po prostu na bycie w ciszy. Zamiast od razu sięgać po telefon, spróbuj po prostu przeżyć to uczucie. Zaobserwuj je. Co czujesz? W której części ciała się to odzywa? Kiedy zaakceptujesz i przeżyjesz ten chwilowy dyskomfort, zrozumiesz, że wcale nie jest straszny. Co więcej, to właśnie w tych pauzach rodzą się najlepsze pomysły i rozgrywa się prawdziwe życie. Przestań uciekać od siebie do świata wirtualnego. Zaakceptuj swoją rzeczywistość ze wszystkimi jej niedoskonałościami. To jest prawdziwa wolność. Przejdźmy teraz do praktyki. Zaczniemy od najważniejszego, od architektury tego cyfrowego zniewolenia. Mówię tu o powiadomieniach. Każde wyskakujące okienko, każdy dźwięk, każda wibracja to jest krzyk pana domagającego się uwagi swojego niewolnika. A my, jako potulni słudzy, natychmiast reagujemy. Pierwszym i najważniejszym aktem wyzwolenia jest totalne wyłączenie powiadomień. Wejdź do ustawień i przejrzyj każdą aplikację z osobna. Zadaj sobie pytanie, czy ta aplikacja naprawdę wymaga mojej natychmiastowej uwagi? Czy poinformuje mnie o czymś, co nie może zaczekać godziny, dwóch albo do wieczora? Odpowiedź w 99% przypadków brzmi nie. Zostaw powiadomienia tylko dla połączeń i wiadomości od prawdziwych ludzi, tych z twojej listy kontaktów.
Może dla służbowego komunikatora, jeśli to jest absolutnie krytyczne i tyle. Media społecznościowe, wiadomości, gry, sklepy, poczta – to wszystko musi zamilknąć na zawsze. To ty musisz decydować, kiedy otrzymujesz informacje, a nie odwrotnie. Na początku może być to dziwne. Może ci się wydawać, że coś tracisz. To jest syndrom utraconej korzyści. To dokładnie to, na czym grają twórcy aplikacji. Przetrzymaj ten moment. Już po kilku dniach poczujesz niewiarygodny spokój. Cisza w kieszeni to cisza w głowie. Drugi praktyczny trik to wizualna asceza. Nasze oczy i mózg uwielbiają jaskrawe kolory. Czerwona ikonka powiadomienia nie jest przypadkowa. Wykorzystuje kolor kojarzący się z niebezpieczeństwem i pilnością, by natychmiast przyciągnąć twoją uwagę. Jasne, soczyste ikony aplikacji są jak cukierki w pięknych opakowaniach. Aż chce się je zjeść. Stoicy praktykowali umiar we wszystkim, więc zastosujmy tę zasadę do naszego ekranu. Przełącz swój telefon na tryb monochromatyczny. Tak, na tryb odcieni szarości. W większości nowoczesnych smartfonów zrobisz to w ustawieniach deweloperskich lub w opcjach ułatwień dostępu. Co nam to daje? To natychmiast zabija całą tę dopaminową atrakcyjność twojego urządzenia. Ikony stają się nudne i nieciekawe. Feed na Instagramie zmienia się w ponurą gazetę. Oglądanie filmów traci połowę swojej magii. Telefon z jaskrawej zabawki zamienia się w narzędzie o charakterze czysto użytkowym. Nadal może pełnić swoje funkcje, ale nie krzyczy już: popatrz na mnie, pobaw się mną. Spróbuj wytrzymać tak choćby jeden dzień. Będziesz w szoku, jak rzadko twoja ręka będzie sięgać po telefon bez wyraźnego powodu. To najpotężniejszy sposób na zerwanie psychologicznego przywiązania do tego jaskrawego, cyfrowego świata. Nasz mózg jest z natury leniwy. Zawsze wybiera ścieżkę najmniejszego oporu. Jeżeli ikona mediów społecznościowych znajduje się na ekranie głównym, w zasięgu jednego dotknięcia palca, mózg uruchomi ją automatycznie, nawet bez twojej świadomej decyzji. Naszym zadaniem jest stworzenie barier. Chodzi o to, by utrudnić dostęp do aplikacji, które pożerają nasz czas. Jest to stoicka zasada tworzenia cnotliwych przeszkód. Po pierwsze, usuń wszelkie ikony mediów społecznościowych, komunikatorów, z wyjątkiem tych kluczowych, oraz aplikacji rozrywkowych z ekranu głównego. Zostaw tam tylko narzędzia czysto użytkowe, telefon, zegar, kalendarz, mapę. Po drugie, przenieś te aplikacje do folderu i umieść ten folder na samym końcu, na trzecim, a nawet czwartym pulpicie. Aby się do nich dostać, będziesz musiał wykonać kilka przesunięć palcem i kliknąć w folder. Po trzecie, poziom zaawansowany.
Usuń ikony całkowicie i uruchamiaj te aplikacje wyłącznie za pomocą wyszukiwarki. Za każdym razem będziesz musiał świadomie wpisać ich nazwę. Ta mikroskopijna bariera, te kilka dodatkowych ruchów lub konieczność wpisania słowa, okazuje się zaskakująco skuteczna. Niszczy ona automatyzm. Daje twojej świadomości te cenne pół sekundy, by zadać pytanie, czy ja na pewno potrzebuję tego teraz? W większości przypadków odpowiedź będzie negatywna, a ty po prostu schowasz telefon z powrotem do kieszeni. Stoicy cenili sobie prostotę i minimalizm, wierząc, że usunięcie zbędnych elementów prowadzi do jasności umysłu. Zastosujmy tę zasadę do naszego telefonu i zróbmy bezlitosny cyfrowy porządek. Otwórz listę wszystkich zainstalowanych aplikacji. Przejrzyj ją i zadaj sobie jedno kluczowe pytanie do każdej pozycji. Czy używałem tego w ciągu ostatniego miesiąca? Jeśli odpowiedź brzmi nie, natychmiast usuń. Zapomnij o myśleniu, a może się przyda. Jeśli faktycznie będzie ci potrzebne, pobierzesz je z powrotem w 30 sekund. Każda nieużywana aplikacja to nie tylko zajęte miejsce w pamięci, to szum wizualny, to potencjalne źródło powiadomień, to kolejny możliwy czynnik rozpraszający. Bądź bezlitosny. Gra, w którą nie grałeś od pół roku? Usuń. Aplikacja do obróbki zdjęć, którą otworzyłeś raz? Usuń. 10. komunikator, w którym masz tylko dwa czaty? Usuń. Twoim celem jest pozostawienie w telefonie tylko tych narzędzi, z których regularnie i świadomie korzystasz. Jak mawiał Seneka, nieważne ile masz książek, a ważne jest to, jak są one dobre. To samo dotyczy aplikacji. Niech będzie ich 10, ale niech to będą te, które faktycznie poprawiają twoje życie, a nie tylko kradną twój czas. Twój telefon nie musi być twoim nieodłącznym towarzyszem. Przecież nie chodzisz wszędzie z mikrofalówką czy telewizorem. Stoickie podejście polega na wyznaczeniu wyraźnych granic, zarówno fizycznych, jak i czasowych. Stwórz strefy wolne od telefonu. Najważniejszą z nich jest sypialnia. To jest miejsce do snu i odpoczynku, a nie do przeglądania internetu. Kup tradycyjny budzik i zostawiaj telefon do ładowania w innym pomieszczeniu, na przykład w kuchni. W ten sposób upieczesz dwie pieczenie na jednym ogniu. Pozbędziesz się pokusy przewijania treści przed snem i nie zaczniesz poranka od sprawdzania powiadomień. Kolejna strefa to stół w jadalni. Posiłek to czas na jedzenie i rozmowę z bliskimi, a nie na pochłanianie kolejnych treści. Trzeci limit jest czasowy. Ustal zasadę pierwsza i ostatnia godzina dnia bez ekranu. Pierwszą godzinę poświęć sobie ćwiczeniom, medytacji, planowaniu dnia lub śniadaniu. Ostatnią godzinę zarezerwuj na czytanie książki, rozmowę z rodziną lub przygotowania do snu. Wyznaczając te granice, odzyskujesz od cyfrowego świata najważniejsze sfery swojego życia. Pokazujesz swojemu mózgowi, że telefon jest tylko gościem, którego przyjmujesz w ściśle wyznaczonym czasie, a nie panem, który mieszka z tobą na stałe.
Jedną z przyczyn, dla których telefon nieustannie nas rozprasza i odciąga od pracy, jest tak zwana iluzja pilności. Wydaje nam się, że na każdą wiadomość musimy odpisać natychmiast, a o każdej nowości dowiedzieć się jako pierwsi. Nic bardziej mylnego. 99% wszystkich przychodzących informacji nie wymaga twojej natychmiastowej reakcji. Stoicy uczyli, by cenić sobie koncentrację i nie rozpraszać niepotrzebnie uwagi. Dlatego wdrażamy zasadę przetwarzania pakietowego. Zamiast sprawdzać pocztę, komunikatory i media społecznościowe co 5 minut, wyznacz na to konkretne bloki czasowe. Na przykład 3 razy dziennie, o 10 rano, o 2 po południu i o 6 wieczorem. W każdym takim bloku poświęcasz 15 do 20 minut, by celowo przejrzeć i załatwić wszystkie zaległe wiadomości oraz powiadomienia. Poza tymi godzinami aplikacje te przestają dla ciebie istnieć. Domyśl. Jesteś całkowicie skupiony na swojej pracy, nauce lub odpoczynku. Przypomina to pracę listonosza. On nie dostarcza ci pojedynczego listu co 5 minut. Całą pocztę przynosi raz dziennie. Zostań listonoszem dla samego siebie. Taki system obniża poziom lęku, eliminuje to ciągłe wewnętrzne napięcie w stylu „a co jeśli ktoś do mnie napisał?” i przywraca ci ogromne połacie czasu, które wcześniej były rozdrabniane na mikrorozproszenia. Smartfon przypomina scyzoryk, ale taki, do którego próbowano wcisnąć jeszcze piłę łańcuchową i mikroskop. Umie robić wszystko i to jest jego największa wada. Kiedy jedno urządzenie zastępuje budzik, książkę, odtwarzacz, notatnik i aparat, stajemy się od niego kompletnie uzależnieni. Stoicką zasadę jedną rzecz rób, ale rób ją dobrze, można z powodzeniem przełożyć na tę sytuację. Zacznij proces delegowania funkcji. Oddaj pracę wyspecjalizowanym urządzeniom. Kup najprostszy elektroniczny budzik za kilkadziesiąt złotych. To pozwoli ci nie zabierać telefonu do sypialni. Zawsze miej przy sobie mały notatnik i długopis, by szybko zapisywać myśli i pomysły. Jest to szybsze i nie rodzi pokusy, by przy okazji zajrzeć na media społecznościowe. Jeżeli lubisz czytać, zainwestuj w czytnik e-booków. Został stworzony wyłącznie do czytania i jest pozbawiony jakichkolwiek rozpraszaczy. Muzyki słuchaj na starym odtwarzaczu MP3, o ile go jeszcze masz. Im więcej obowiązków odbierzesz smartfonowi i powierzysz wyspecjalizowanym gadżetom, tym rzadziej będziesz miał powód, by po niego sięgać. Ponownie stanie się po prostu telefonem, a nie portalem do świata prokrastynacji. W każdym smartfonie kryje się magiczny przycisk, którego większość z nas używa wyłącznie nocą.
Mowa o trybie nie przeszkadzać. Ale kto powiedział, że nikt nie powinien ci przeszkadzać w ciągu dnia? Twoje prawo do koncentracji i ciszy jest święte. Stoicy nazywali to wewnętrzną cytadelą, miejscem w twoim umyśle, do którego nie mają dostępu zewnętrzne bodźce. Tryb nie przeszkadzać to cyfrowe mury dla twojej cytadeli. Zacznij go aktywnie używać w ciągu dnia. Zaczynasz ważne zadanie w pracy? Włącz go na godzinę lub dwie. Postanawiasz poczytać książkę albo pójść na spacer? Włącz. Jesteś na obiedzie z rodziną? Włącz. Nie bój się, że ominie cię coś ważnego. W ustawieniach tego trybu zazwyczaj można zrobić wyjątki dla połączeń od wybranych kontaktów. Więc jeśli wydarzy się coś naprawdę pilnego, ktoś się do ciebie dodzwoni. Cała reszta może poczekać. Aktywne używanie trybu nie przeszkadzać to deklaracja niezależności twojej uwagi. Oświadczasz światu: teraz jestem zajęty. Jestem zajęty swoim życiem. Oddzwonię lub odpiszę, gdy tylko będę wolny. To jest postawa siły, a nie słabości. Żyjemy w epoce przeładowania informacyjnego, czyli w czasach cyfrowej infobezności. Co minutę uderzają w nas wręcz tony kontentu. Niekończące się maile, setki kanałów na Telegramie, subskrypcje do tysięcy profili. To generuje stały szum informacyjny, który drenuje nasze zasoby mentalne. Seneka pisał: być wszędzie znaczy być nigdzie. Ciągłe pochłanianie masy zróżnicowanych treści wcale nie czyni nas mądrzejszymi. Sprawia, że jesteśmy bardziej rozkojarzeni. Nadszedł czas, by przejść na rygorystyczną dietę cyfrową. Otwórz swoją skrzynkę mailową i bezlitośnie zrezygnuj ze wszystkich subskrypcji reklamowych i newsletterów, których po prostu nie czytasz. Przejrzyj swoje subskrypcje w mediach społecznościowych i na Telegramie. Zadaj sobie pytanie o każdy kanał czy profil. Czy to daje mi realną wartość albo czystą radość? Czy może subskrybuję to tylko z przyzwyczajenia? Maczyć wysprakości. Wypisz się natychmiast ze wszystkiego, co wywołuje w tobie negatywne emocje, zazdrość lub po prostu zaśmieca twoją tablicę bezwartościowym kontentem. Celem nie jest już konsumpcja jak największej ilości informacji, ale postawienie na jakość. Niech zostanie ci nawet tylko 10 kanałów, ale niech będą to te, które faktycznie wnosisz w swoje życie. Oczyszczanie pola informacyjnego to jest nic innego jak gruntowne sprzątanie w pokoju. Od razu poczujesz, że lżej się oddycha, a myśli stają się klarowne. Rzadko zdajemy sobie sprawę, jaką moc kryją fizyczne przyzwyczajenia. Jeśli telefon zawsze leży w kieszeni, na wyciągnięcie ręki staje się dosłownie przedłużeniem naszego ciała. Sięgamy po niego automatycznie, zupełnie bez zastanowienia. Aby zerwać tę więź, musimy ustanowić fizyczny dystans. To jest nic innego jak stoicka bariera, która chroni nas przed nieświadomym działaniem. Przestań więc nosić telefon w kieszeni. Chowaj go do torebki lub plecaka. Kiedy jesteś w domu, nie przemieszczaj się z nim z pokoju do pokoju. Wyznacz mu specjalny punkt, na przykład na półce w przedpokoju.
Wracasz do domu. Telefon ląduje na swoim parkingu. Jeśli go potrzebujesz, musisz wstać i do niego podejść. To proste działanie. Ta konieczność, by fizycznie się ruszyć, natychmiast eliminuje ogromną liczbę impulsywnych sprawdzeń. Będziesz zaskoczony, jak często sięgasz do kieszeni, odkrywasz pustkę i uświadamiasz sobie, że w gruncie rzeczy wcale nie potrzebowałeś telefonu. Tworząc ten dystans, odzyskujesz pełną kontrolę. Telefon nie jest już częścią ciebie. To jest oddzielny przedmiot, który ma swoje miejsce i czeka, aż świadomie podejmiesz decyzję, by go użyć. Przejdźmy teraz do bardziej zaawansowanych technik mentalnych. Jedną z najpotężniejszych praktyk stoików jest wizualizacja negatywna. Polega ona na wyobrażaniu sobie, że straciliśmy coś, co cenimy. To pomaga nam nie brać rzeczy za pewnik i znacząco zmniejsza strach przed stratą. Zastosujmy to do telefonu. Usiądź w ciszy na 5 minut i wyobraź sobie, że straciłeś swój smartfon. Bezpowrotnie. Co się stanie? Owszem, przez pierwsze kilka godzin poczujesz panikę i duży dyskomfort. Będziesz musiał odzyskać kartę SIM, stracisz część zdjęć, jeśli nie robiłeś kopii zapasowych. Ale co dalej? Twoje życie się nie skończy. Nadal będziesz mógł rozmawiać ze znajomymi, pracować, spacerować, jeść, spać. Możliwe, że poczujesz nawet pewną ulgę. To ćwiczenie doskonale pokazuje, jak bardzo wyolbrzymiamy znaczenie tego urządzenia. Jest ono przydatne, ale nie jest życiową koniecznością. Kiedy to sobie uświadomisz, zmniejszy się twoje emocjonalne przywiązanie. Telefon z drogocennego skarbu, który trzeba nieustannie chronić i sprawdzać, zamieni się w zwykły przedmiot. A jeśli się zepsuje lub zgubi, przyjmiesz to spokojnie, po stoicku, jako pewną niedogodność, a nie jako życiową tragedię. Poznaj samego siebie. Ten napis widniał w świątyni w Delfach, a stoicy uznawali to za jedno z najważniejszych zadań w życiu. W naszym kontekście oznacza to poznaj swojego cyfrowego wroga, a dokładniej swoje cyfrowe nawyki. Każdy współczesny smartfon ma funkcję czas przed ekranem lub cyfrowy dobrostan. Większość ludzi boi się tam zaglądać, ponieważ przerażają ich te liczby. Wykorzystaj ten instrument nie do biczowania się, lecz do bezstronnej samoanalizy. Otwórz statystyki i spójrz na nie jak naukowiec. Ile godzin dziennie spędzasz, wpatrując się w telefon? Jakie aplikacje pożerają najwięcej twojego czasu? Ile razy na godzinę bierzesz telefon do ręki? Nie oceniaj się. Po prostu przyjmij te dane do wiadomości. To twój punkt wyjścia. Te liczby to twój najlepszy nauczyciel. Pokażą ci one twoje słabe punkty i automatyczne schematy zachowania. Możesz odkryć, że tracisz godzinę dziennie na aplikację, której w ogóle nie uważałeś za problematyczną. Świadomość jest pierwszym i najważniejszym krokiem do zmiany. Prowadź tę ewidencję nie po to, by się karcić, lecz by monitorować postępy i lepiej rozumieć, jak działa twój własny mózg. Samo zakazywanie sobie czegoś jest nieskuteczne.
Mózg nie lubi pustki. Jeśli po prostu zrezygnujesz z bezmyślnego scrollowania, mózg znajdzie, czym wypełnić tę pustkę, a najprawdopodobniej będzie to coś równie bezużytecznego. Dlatego, pozbywając się starego nawyku, od razu musisz wprowadzić nowy, bardziej przydatny. To jest zasada zastępowania. Przygotuj listę alternatywnych działań, które możesz wykonać w momentach, gdy ręka automatycznie sięga po telefon. Na przykład stoisz w kolejce. Zamiast sięgać po telefon, zrób kilka głębokich wdechów i wydechów, poobserwuj ludzi dookoła. Czujesz zmęczenie pracą? Zamiast telefonu wstań, zrób krótką rozgrzewkę albo spójrz przez okno. Nudzi ci się w domu? Zamiast smartfona weź leżącą obok książkę albo zrób parę pompek. Lista powinna być pod ręką. Niech to będzie naklejka na monitorze albo karteczka w portfelu. Najważniejsze, żeby w chwili impulsu mieć gotową, lepszą opcję. Trzeciowe, z czasem twój mózg przyzwyczai się do nowych reakcji, a ochota sięgnięcia po telefon w tych sytuacjach po prostu zniknie. Ty nie walczysz z nawykiem, ty go zastępujesz. Największe niebezpieczeństwo telefonu polega na tym, że oferuje tanią, szybką i niekończącą się dawkę dopaminy. Liki, nowe filmiki, śmieszne memy to są łatwo dostępne przyjemności. W rezultacie prawdziwy świat ze swoimi trudnościami i wolniejszym tempem zaczyna wydawać się nudny. Tracimy zdolność do czerpania radości z prostych rzeczy. Tymczasem stoicy nauczali, że źródło szczęścia tkwi w nas samych i w naszym sposobie postrzegania świata. Twoim zadaniem jest przetrenowanie mózgu tak, by potrafił znajdować radość i zaskoczenie w świecie offline. Zacznij ćwiczyć aktywną obserwację. Idąc ulicą, odłóż telefon i rozejrzyj się. Zauważ architekturę budynków, kolor nieba, ciekawe twarze przechodniów. W trakcie posiłku nie oglądaj filmów, lecz skup się na smaku, zapachu i teksturze jedzenia. Podczas rozmowy z drugim człowiekiem nie rozpraszaj się telefonem, lecz całkowicie zanurz się w dialogu. Zwracaj uwagę na mimikę i intonację drugiej osoby. Naucz się czerpać satysfakcję z realnego świata. Jest on znacznie głębszy, ciekawszy i bardziej nasycony wrażeniami niż jakakolwiek cyfrowa symulacja. Im więcej jakościowej dopaminy będziesz czerpać z rzeczywistości, tym mniej będziesz potrzebować jej taniego surogatu serwowanego przez smartfon. I wreszcie 20., ostatni krok. Stoicyzm to nie tylko prywatna praktyka, ale przede wszystkim filozofia, która zmienia otaczający nas świat poprzez osobisty przykład. Kiedy zaczniecie stosować te zasady, ludzie po prostu to zobaczą. Podczas spotkania ze znajomymi będziecie jedyną osobą, która nie patrzy w telefon, ale aktywnie uczestniczy w rozmowie. W pracy staniecie się bardziej skoncentrowani i produktywni. W rodzinie będziecie poświęcać bliskim autentyczną, niepodzielną uwagę. Nie będziecie musieli wygłaszać wykładów o szkodliwości smartfonów.
Wasze zachowanie przemówi samo za siebie. Ludzie zaczną zadawać pytania. Zobaczą wasz spokój, waszą pełną świadomość i zapragną tego samego. Marek Aureliusz pisał: nie marnuj czasu na dyskusję o tym, jaki powinien być dobry człowiek, po prostu nim bądź. Parafrazując te słowa, nie traćcie czasu na kłótnie o to, jak poprawnie używać telefonu. Po prostu dajcie przykład. Wasze wyzwolenie z cyfrowego niewolnictwa może zainspirować innych do rozpoczęcia własnej ścieżki ku wolności. I to jest być może najcenniejsze, co możecie osiągnąć. Nie tylko poprawić jakość własnego życia, ale też stać się katalizatorem pozytywnych zmian w życiu tych, którzy was otaczają. Doszliśmy więc do sedna. Od uświadomienia sobie cyfrowej niewoli po konkretne, stoickie metody, jak ją pokonać. Zrozumieliśmy, że problem leży nie w samym telefonie, lecz w naszym stosunku do niego. Główny wniosek jest prosty. Smartfon to niesamowicie potężne narzędzie, ale jego miejsce jest w skrzynce na narzędzia, nie na tronie twojego życia. Stoicyzm uczy nas, że prawdziwa wolność to wolność wewnętrzna, to kontrola nad naszą uwagą i uwolnienie jej od zewnętrznych rozpraszaczy. Stosując te zasady, nie tylko oszczędzasz czas, ale odzyskujesz prawo do panowania nad własnym życiem. Dziękuję, że obejrzeliście ten film do końca. Jeśli pomogło wam to inaczej spojrzeć na swój smartfon, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych materiałów o praktycznej filozofii w nowoczesnym świecie. A teraz pytanie do was. Która aplikacja jest waszym największym pożeraczem czasu i którą z tych 20 rad spróbujecie zastosować już dzisiaj? Napiszcie w komentarzach, podyskutujmy i wspierajmy się wzajemnie na tej drodze do wolności.